Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. ¿Fuera? ¿Como si fuera? ¡Ale! Sumid la traigo fuera. Hola, cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Ablo Español. Na pewno znacie tę słynną romantyczną meksykańską piosenkę Besame mucho i na pewno zastanawialiście się nieraz nad tym tekstem. Besame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Co to znaczy i dlaczego? jest tutaj subjuntivo. Dlaczego mamy como si fuera? I o tym właśnie, o tej konstrukcji będziemy mówić. W tym odcinku. Odwiedzajcie mojego Instagrama i Facebooka. Linki znajdziecie pod spodem w opisie, a my już teraz zaczynamy. Zapraszam. No dobra, to co to może znaczyć? Besame mucho, como fuera esta la última vez. Znaczy to cały mnie dużo, cały mnie mocno, dużo mnie cały, tak jakby, tak jak gdyby. Ta noc była ostatnim razem. Dlatego ta piosenka ma taki romantyczny wydźwięk. Eee, chcemy, żeby ktoś nas całował tak, jakby to był nasz ostatni raz. I dlaczego mamy tutaj subjuntivo imperfecto, czy też imperfecto de subjuntivo? Como si fuera? Dlatego, że fuera jest formą imperfecto de subjuntivo od czasownika ser. Tak, jak gdyby to była eee, ostatnia noc. No to dlatego, że... Jest to coś hipotetycznego. Nie wiemy, czy tak jest. Jest to coś nierealnego. Nie możemy jeszcze z pewnością powiedzieć, że to jest nasz ostatni raz. Mówimy tylko, jak gdyby, tak jak gdyby to był nasz ostatni raz. Tutaj w języku polskim też używamy naszego subkuntivo, jak gdyby to był nasz ostatni raz. I ta konstrukcja w języku hiszpańskim, mimo że wygląda strasznie, dlatego że jest tutaj imperfecto subkuntivo. Jest tak naprawdę dość prosta, bo tylko dwie formy, po tym komoshi, są dopuszczalne. Komoszy imperfecto de subjuntivo, albo como si i plusquamperfecto de subjuntivo. Zobaczymy na przykładach, jak to dokładnie działa. W każdym razie, besamemu, co daje nam bardzo ciekawy przykład. Tutaj na początku mamy imperativo, to znaczy, że odnosimy się do teraźniejszości lub do przyszłości, całuj mnie teraz lub w najbliższej przyszłości, mamy nadzieję, tak jak gdyby to była nasza ostatnia noc, jak gdyby ta noc była naszym ostatnim razem i tutaj mamy jak najbardziej teraźniejszość czy przyszłość połączoną z imperfektoreszkuntivo zauważcie że nie mówimy tutaj o przeszłości mimo że jest imperfektoreszkuntivo tylko o czymś nierealnym o czymś hipotetycznym czy jest to zdanie warunkowe jest to na pograniczu zdania warunkowego i zdania porównującego. Oraciones condicionales i y oraciones comparativas. Tak naprawdę można by zaliczyć to wydaje mi się do obu tych grup. W każdym razie to nie jest ważne do jakich grup się to zalicza. Chodzi o to jak to działa i jak tego poprawnie w języku hiszpańskim używać. I właśnie w tym odcinku zajmiemy się tym. Tutaj jak widzimy mamy pierwszy taki przykład dzięki piosence Besame mucho. No i jak to będzie działać? Czy będzie to zależało od tej pierwszej części zdania, czy mówimy o teraźniejszości, czy o przyszłości, czy o przeszłości, to czy użyjemy imperfekto, czy pluszko imperfekto de subjuntivo? W przypadku tej konstrukcji nie. Ważne będzie, czy mamy tutaj rzecz, która dzieje się jednocześnie, czy też rzecz, która. Ta hipotetyczna zdarzyłaby się tak, jak gdyby się była zdarzyła wcześniej. Tylko taka będzie tutaj zależność, więc jeśli będzie to na równym poziomie, to będziemy mieli imperfecto de subjuntivo, a jeśli będziemy mieli coś wcześniejsze, to wtedy będziemy mieli plusquamperfecto de subjuntivo. Zaraz to wszystko zobaczymy na przykładach. Mogę powiedzieć na przykład Juana se comporta como si estuviera enfadada. Juana się komporta, como jeszcze estuviera enfadada, czyli Juana zachowuje się tak, jakby była teraz na równym poziomie, obrażona, zła. I w tym momencie widzimy, że mamy dwie sytuacje równoczesne. Dzieje się to, czy hipotetyzujemy, że tak, jak gdyby się to działo równocześnie z teraźniejszością, i w pierwszej części zdania, jak widzimy, mamy zwykły czas teraźniejszy. Dalej mamy konstrukcję Star Rundio, ale to też jest konstrukcja czasu teraźniejszego. To stoi w czasie teraźniejszym, w tym przykładzie, akurat, więc widzimy, że te dwie sytuacje, te dwie akcje są sobie równe w czasie, więc ona się teraz zachowuje tak, jakby teraz była zła, albo tak, jak teraz by była obrażona. Dlatego właśnie używamy Imperfecto de jeśli mówimy o czymś generalnie, ogólnie, o czymś co zawsze zazwyczaj się dzieje, sytuacja gramatycznie będzie wyglądać podobnie. Możemy powiedzieć na przykład Carlos siempre habla como si lo supiera todo. Carlos siempre habla como si lo todo. Czyli Carlos zawsze mówi, zawsze się wypowiada tak jak gdyby wszystko wiedział. Tutaj oczywiście mamy znowu hipotetyczną sytuację, bo tym wyrażamy, że Carlos, naszym zdaniem, oczywiście nie wie wszystkiego, ale gada, wypowiada się tak, mówi tak, jak gdyby wszystko wiedział. I tutaj mówimy o czymś, co się zawsze zdarza, mamy siempre, i mimo wszystko konstrukcja ta wygląda dokładnie tak samo, dlatego że gramatycznie rzecz biorąc jest to rzecz równoczesna. Kolejny przykład, tym razem odnoszący się do przyszłości. Creo que lo gestionará como siempre, como si fuera capaz de solucionarlo todo. Creo que lo gestionará como siempre, como si fuera capaz de solucionarlo todo. E, czyli myślę, że zarządzi tym, że to poprowadzi, że poradzi sobie z tym e, jak zawsze. Tak jak gdyby był lub była. Zdolna do tego, żeby wszystko rozwiązać. Tutaj mamy na początku Futuro Simple, więc odnosimy się do przyszłości, ale to, że sobie z czymś poradzi, że czymś zarządzi tak jak zawsze, tak jak gdyby nic nie stanowiło dla niego albo dla niej problemu, czyli żeby tak jak gdyby była zdolna do rozwiązania każdego problemu. W tym momencie mamy znowu równorzędność czasową tych sytuacji. Mówimy o przyszłości, a konstrukcja wygląda dokładnie tak samo. A zaraz zobaczymy, jak to wygląda w przeszłości. Jak to będzie wyglądało w przeszłości? Tak jak wspomniałem, jeśli mamy równorzędność czasową rzeczy, to będzie to wyglądało dokładnie tak samo. Możemy powiedzieć na przykład: La casa parecía vacía, como si nadie viviera allí. La casa parecía vacía, como si nadie viviera allí. Czyli dom, ten dom, jakiś dom, wydawał się pusty tak jak gdyby nikt tam nie mieszkał, dlatego że wydawał się jest w przeszłości i to, że wydawał się jak gdyby nikt tam nie mieszkał, też jest równorzędne, też jest w przeszłości wtedy jak Byliśmy w tym domu i na niego patrzyliśmy i go ocenialiśmy, dlatego konstrukcja wygląda tak samo. Z przodu mamy imperfecto, bo mamy opis sytuacji, a mimo wszystko tutaj mamy subjuntivo i imperfecto, tak jak we wszystkich innych dotychczasowych przykładach. Dlatego właśnie, że mamy tutaj równorzędność czasową akcji. I tak to właśnie będzie wyglądało. Ale z innymi czasami przeszłymi, jak to będzie wyglądało? Jeśli będzie równorzędność, będzie wyglądało dokładnie tak samo, co zaraz zobaczymy. Inny przykład przeszły, a con ella, como si se conocieran muy bien. Hablo con ella, como si se conocieran muy bien. Czyli pogadał z nią, porozmawiał z nią, tak jakby się bardzo dobrze znali. I tutaj mamy punktowy czas. Porozmawiał z nią. Punktowo, raz mamy indefinido, ale nic to nie zmienia. Jeśli są rzeczy równorzędne, cały czas mamy po drugiej stronie imperfecto de subjuntivo. dlatego, że właśnie są to rzeczy równorzędne. Jeśli zaś czasy przeszłe, same w sobie sprawiają wam problemy, czy parecía, czy czy Imperfecto, czy Indefinido, nie wiecie kiedy, którego czasu użyć, to zerknijcie do opisu pod spodem i znajdziecie tam link do mojego kursu o hiszpańskich czasach przeszłych, który, jak mam nadzieję, rozwiąże wszystkie wasze problemy z hiszpańskimi czasami przeszłymi i będziecie rozmawiać po hiszpańsku tak, jak gdyby nie było to dla was żadnym problemem, jak gdybyście byli native'ami. Dlatego, jeśli macie ochotę, zerknijcie do opisu pod spodem. No dobra, to kiedy będziemy używać pluszku Perfecto subpuntivo subjuntivo poco si. Będziemy używać pluskłam de subjuntivo wtedy, kiedy ta rzecz, po si, będzie wcześniejsza w stosunku do tej pierwszej rzeczy. Tej rzeczy, która pojawia się w pierwszej części zdania. Niezależnie w sumie od czasu, w której ta pierwsza rzecz się pojawia. Po prostu ta druga musi być wcześniejsza. Na przykład możemy powiedzieć: Ana y Juan parecen cansados. Como si, no ubieram dormidonada. Ana i Juan como si komoszyno ubieram dormido nada. I co tu mamy? W pierwszej części zdania mamy czas teraźniejszy, czyli Ana i Juan wydają się zmęczeni teraz, ale rzecz, o której gdybamy, nad którą się zastanawiamy, jest wcześniejsza, dlatego musimy dać pluszku perfekto de subjuntivo, czyli tak jak gdyby w ogóle nic nie pospali. Jak gdyby się wcale nie wyspali. To jest wcześniejsze i dlatego teraz wyglądają na zmęczonych. Czyli Ana i Juan wyglądają na zmęczonych tak jak gdyby nie wyspali się byli wcale. Tak możemy to przetłumaczyć i jak widzimy nie mamy już równorzędności czasowej, mamy rzecz wcześniejszą i tak właśnie będzie plusquamperfecto de subjuntivo z komosi działało. A jeśli będziemy mówić o przyszłości, czy będziemy mogli użyć plusquamperfecto de subjuntivo? Wydaje się to niemożliwe, plusquamperfecto de subjuntivo, czas zaprzeszły od subjuntivo w przyszłości, a jednak można tak zrobić. Wyobraźmy sobie takie zdanie. Możemy powiedzieć do kogoś: Seguramente se comportará como si ya le hubieran dado el puesto. Seguramente se comportará como si ya le hubieran dado el puesto. Czyli w przyszłości pewnie się zachowa, na pewno się zachowa tak, jak gdyby już mu dali byli stanowisko pracy. W domyśle. To znaczy, że Mimo, że przypuszczamy, że nie otrzyma oficjalnej informacji o tym, że rzeczywiście dali mu to stanowisko, to jesteśmy pewni, mówimy, że jest to prawdopodobne, że dana osoba tak się zachowa, jak gdyby już wcześniej, w stosunku do tego, jak się zachowa, byli mu przyznali to stanowisko. I Mimo, że mówimy z futuro simple o przyszłości, to w drugiej części zdania jak najbardziej po komoszy, si możemy mieć plusquamperfecto de subjuntivo, dlatego, że ta rzecz jest stosunkowo wcześniejsza. Tak to właśnie działa. No i jeszcze została nam przeszłość razem z plusquamperfecto de subjuntivo. Możemy powiedzieć na przykład sus padres, como si discutido. sus padres parecían enfadados como si hubieran discutido. Czyli jego albo jej, albo ich rodzice Wydawali się obrażeni, wydawali się źli, być może na siebie, tak jak gdyby wcześniej byli się pokłócili. E, to znaczy, znowu mamy rzecz wcześniejszą, wyrażoną za pomocą luszką ampervektoryczną kuntivo. E, I mimo, że to jest w przeszłości, to to pokłócenie się jest jeszcze bardziej w przeszłości. Najpierw się byli pokłócili i później wyglądali. Wydawali się tak. Tacy źli, tacy obrażeni, jak gdyby wcześniej się byli pokłócili. Znowu mamy tę zależność wcześniejszą, i znowu mamy taką samą konstrukcję. Dlatego, jak widzicie tak jak mówiłem na samym początku, mimo, że wydaje się ta konstrukcja straszną e, konstrukcją, bo mamy e, subjuntiwy bardzo zaawansowane, w sensie imperfecto de subjuntivo i plus quam perfecto de subjuntivo, to tak naprawdę w gruncie rzeczy ta konstrukcja jest bardzo prosta. Dlatego, że podsumowując, jeśli mamy rzecz równą czasowo, jest imperfecto de subjuntivo, jeśli mamy rzecz wcześniejszą, jest plus quam perfecto de subjuntivo, ale nieważne, czy w pierwszej części zdania mówimy o przyszłości, o teraźniejszości czy o przeszłości zawsze to będzie działać tak samo. Dlatego moim zdaniem nie jest to aż taka trudna konstrukcja. No i tak to właśnie wygląda z konstrukcją komo si mas Subhuntivo. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał i że był dla was przydatny. Jeśli tak było, to dajcie łapkę w górę i zostawcie komentarz. Jeśli Podobne zdania gdybające, warunkowe sprawiają Wam problemy, to zerknijcie również do opisu pod spodem i tam znajdziecie mój kurs o zdaniach warunkowych, również gdzie takie gdybania również są poruszane i też jest tam kurs o zdaniach typu przyzwalającego, który też gdybanie tylko w trochę odwrotny sposób porusza. I mam nadzieję, że te kursy naprawdę będą dla Was przydatne. Również, jak macie ochotę, to zerknijcie do opisu pod spodem. Tam wszystkie linki znajdziecie. W każdym razie bardzo dziękuję za wysłuchanie i za obejrzenie. Mam nadzieję, że mój śpiewacki wstęp na początku Was nie przestraszył i że odcinek Wam się podobał. Na sam koniec pokażę Wam, gdzie go nagrywałem. Jestem w Las Palmas de Gran Canaria, tak jak bardzo często, na takim skwerku który jest trochę wyżej niż do Edoramasz, czyli park, w którym najczęściej nagrywam moje odcinki. Ten park jest tam za mną. I dalej jest panorama Las Palmas, ale nie jestem pewien, czy będzie to w tym świetle widoczne. W każdym razie, ten skwerek jest też dość przyjemny, mimo że ulice obok są ruchliwe. Można trochę tutaj odpocząć. Więc, tak jak mówię, bardzo serdecznie Was stąd pozdrawiam z Las Palmas de Gran Canaria. Dziękuję za obejrzenie i wysłuchanie. I ja już będę powoli uciekał, ale Wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich patronów. A oto moi kochani patroni którym bardzo serdecznie dziękuję za wsparcie, bez którego to wsparcie rozwój kanału byłby na pewno niemożliwy. Jeśli jeszcze nie jesteście patronami kanału, a chcielibyście wesprzeć Ablo Español, odwiedźcie serwis patronite.pl, link w opisie. Ponadto polecam Wam zasubskrybowanie kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, żeby żaden nowy odcinek Wam nie uciekł, a jeszcze lepiej będzie, jak klikniecie ten mały dzwoneczek. No i teraz to już naprawdę wszystko, raz jeszcze dziękuję i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.